Yy, dwanaście. Jak to jest kolegować się z kimś, kto jest uzależniony od... Od Instagrama.
No właśnie.
Nie no, czekaj.
Od telefonu.
No, ty też od telefonu. trzynaście. Szpilki czy płaskie buty? Płaskie.
Płaskie buty.
Ty i ja.
Szpilki tylko jak mogę sobie je pooglądać.
A ja, a ja bo właśnie mi by się przydały chyba szpilki czasem, ale ja jak wiem, że mam gdzieś iść i czuć się wygodnie, to zawsze ubieram płaskie, bo po prostu nie chce mi się klepać na tych butach, iść tak.
Pomału w tyle zawsze za kimś.
I po, tak, poza tym trzeba wtedy już jakąś taką klasę mieć w tych butach, nie?
No, nie można się zapomnieć.
A nie możesz sobie iść, nie możesz podbiegnąć, znaczy możesz podbiec, podbieg, podbiec na tramwaj. E, czternaście. Spodnie czy sukienki? No, ty spodnie.
A nie do końca.
Chociaż?
<laughs> Nie, to zależy od pory roku.
Chociaż nie, w wakacje, w wakacje jesteś zawsze chyba w sukience, bo wtedy jest, lubisz sukienki, ale na przykład w zimie jak stajemy rano i na przykład jest, jest jak minus tak dwadzieścia stopni, to obydwie ubieramy się tak byle jak, idziemy tylko żeby nam było ciepło, no tak w ciepłych butach, szalik, czapka, rękawiczki i nie wiadomo co, no więc wtedy wy, wy, ten wygląd nie jest w sumie.
No, no lubię sukienki bardzo, jest mi wygodnie. Minus dwadzieścia i <laughs> to się zgadzam. I ty tak samo masz, nie?
No ja też tak mam. piętnaście. Ulubione zwierzę twojej przyjaciółki. No to twój to kot. <laughs> Kot.
<laughs> Kot.
<laughs> Kot. No bo ty masz kota, kocica.
Kocica.
Wkleimy może zdjęcie.
A nie wiem, czy ty masz...
Pokażemy Zachorę, jeśli się zgodzi. Czy nie?
No pewnie, to jest moja modelka.
No, to wkleimy zdjęcie, pokażemy kota Dominiki.
Eee... Znaczy, ty nie wiem, ty, ty nie masz chyba ulubionego zwierzęcia, tylko jakbyś miała mieć, to byś miała psa.
A ja... Nie. Miałabym psa, ale psów się też boję. No i to jest takie głupie.
No.
A, szesnaście. Co najbardziej w sobie lubicie?
To, że zawsze mogę na ciebie liczyć. Co by się nie działo.
No to, no to ja to też. Yy, I że w sumie
Zawsze mnie zrozumiesz, bo denerwują nas te same rzeczy.
tak, że w sumie przez to, że mieszkamy koło siebie, to niezależnie od pory i dnia wiem, że nawet jakby się coś takiego strasznego działo, to, że mogę do ciebie przyjść i że jesteś tak blisko i w ogóle, no.
Ojej, jak się zrobiło romantycznie. <laughs>
Love is in the air. Coś jeszcze? Nie, no chyba tyle. Dobra, siedemnaście.
Starczy tego słodzenia.
Komedia, horror czy filmy... Przeczytałam erotyczne. <laughs> Komedia, horror czy filmy romantyczne? Ja... Aha, ja o tobie. No to ty komedie romantyczne chyba. Nie, no dobra, czyli...
Nie, lubię tylko Trzech Muszkieterów, a tak to zdecydowanie romantyczne.
Czyli komedie romantyczne, no ja...
A ty chyba... Znaczy ty romantyczne, ale chyba częściej chodzisz z Szymonem jak coś na zwykłe komedie, nie?
No, no zwykłe, ale horrory to w ogóle nie.
No nie. To jak byłam młoda.
Odpadają. Ja się nie dość, że się boję, później nie mogę zasnąć.
Śni mi się po nocach.
Tak, później mam jakieś takie schizy, gdzieś podchodzę po mieszkaniu, no i to jest dziwne.
E, osiemnaście. BlackBerry czy iPhone? Jeju! Moment. Halo? Szymuś, bo teraz nagrywamy z Dominiką. Yy, best friend, tak. No, tam są takie pytania, zobaczysz. I odpowiadamy na nie. No, na przykład ulubiony film i odpowiadamy nawzajem. Tak, tak, tak. No i sprawdzamy, jak się znamy. Ale dobrze nam idzie. No, tylko zadzwoniłeś teraz. No. Dobra, osiemnaste. BlackBerry czy iPhone?
No to <laughs> nie zdradzę swojego telefonu.
iPhone. <laughs> No, iPhony są... Znaczy, to jest tak, że iPhone ma coś w sobie, że jak już się do niego przyzwyczaisz, to nie zamienisz go chyba na żaden inny.
A w BlackBerry boję się, żebym sobie w te przyciski nie trafiała małe.
I tak, tak. I chyba cała w ogóle y, magia tkwi w prostocie tego telefonu, że on jest taki prosty. Po prostu i każdy jest taki sam. Jak wezmę twój, a twój jest, wiesz, yy, nowszy model, to i tak, tak.
To i tak jest taki sam.
No, to jest, to jest fajne. Dobra, dziewiętnaście. Ulubiony film. Czy masz jakiś ulubiony film? A w sumie chyba wiem, co bym powiedziała. Twój ulubiony.
Jaki?
Ja bym powiedziała... Yy, nie pamiętam, jak on się nazywa, Weekend? Ten taki z Małaszyńskim, co, co y, ty go lubisz, a ja po prostu nie wiem, z czego się tam śmiać i dla mnie jest beznadziejny.
Ale też o tym pomyślałam. Ale... <laughs> Nie, bo przez to, że jest taki głupi, to jest śmieszny i jakoś chyba...
No wiem. No wiem, ale ja na przykład, może jakbym obejrzała go trzy razy, to bym coś w nim zobaczyła, ale obejrzałam go w kinie i wyszłam trochę taka zażenowana, nie wiedziałam za bardzo, o co w tym chodzi.
Ja go chyba obejrzałam, jak miałam taki dobry czas i po prostu jakoś wszystko mnie śmieszyło. Już mi tak spasowały te teksty, że akurat...
No, no to może wtedy tak. No.
A ty, ja nie wiem, jaki ty masz ulubiony film. Jedyny pamiętam, którym tak się...
Ale ekscytowała.
który ci się strasznie podobał, to był Ted.
A no tak, ten, a, a no w sumie tak.
Pamiętam. To mi strasznie polecałaś go, żebym do niego szła.
I polecałam ci jeszcze strasznie...
A tak to nie wiem.
Yy, czekaj, czekaj, jak to się nazywa? Kac, Kac Vegas?
A, wie...
Nie, Las Vegas.
Nie, Las Vegas, tak, tak, tak.
Nie, Las Vegas, Las Vegas.
No o, no to to ci...
No, to, to też mi się strasznie podoba.
Ale to jest fajny film, wiadomo.
No.
Włączyłaś.
Ojej. Dobra. Yy, kolejne. Yy, macie wspólne hobby? No.
A nie cechy? Aha, okej.
A co ty podczytujesz?
Przepraszam.
<laughs> Nie, macie wspólne hobby. No to chyba nasze hobby ogólnie jest naszym kierunkiem, co nie?
No właśnie. No, tak jest.
I razem studiujemy, o czym też nie wspomniałam. No, razem studiujemy kosmetologię i to jest nasze hobby.
W ogóle mnie nie przedstawiłaś praktycznie.
No bo ty byłaś zestresowana, ja ci chciałam oszczędzić tych wstępów i przejść od razu do rzeczy.
Tak.
Mm. Jaki jest twój ulubiony program telewizyjny?
Program, nie film i serial.
Ale ty mówisz o mnie. No.
No wiem, ale najpierw muszę pomyśleć o swoim w ogóle.
Okej. No wiem, wiem, ja też tak zawsze mam.
Familiada?
<laughs> Program. Znaczy, jak ja na przykład chodzę do ciebie, to u ciebie zawsze lecą te The Voice i tak dalej. Takie muzyczne, lubi.
No, lubię The Voice.
Znaczy zawsze u ciebie w domu lecą.
To lubię.
I wiem, że zawsze tak ten się ekscytowałaś tym, a na przykład u mnie takie muzyczne to zawsze są nie takie, że siadam na przykład i oglądam, tylko leci sobie w tle i coś tam robię, ale w sumie nie skupiam się na tym.
No ale w sumie u mnie też tak jest, że leci to w tle po prostu.
Ale w sumie tak. No.
A ty w ogóle oglądasz mało telewizji, ale wiem. Yy, Klinika Urody.
Klinika urody, no. O, tak, no to jest moje ulubione, ale nawet nie pomyślałam, znaczy...
Bo sobie pomyślałam, że ty nie oglądasz, chyba że sobie puszczasz właśnie na T V N Playerze. T V N?
Tak, no. T V. <laughs> Ale jesteśmy anglistki. Yy, I ostatnie, jak pieszczotliwie na siebie mówicie?
Nie mówimy do siebie pieszczotliwie.
Nie, nie mówimy.
<laughs> Bez przesady. Króliczku.
Ja, ja powiedziałam ci Dominiś kiedyś, to się, się tak dziwnie na mnie popatrzyłaś.
No nie, mówimy do siebie po imieniu.
Nie, Domi po prostu.
I Natalia.
No.
Kiedyś było Nat.
No, ale już tak przeszło, wyszło, zeszło. To koniec.
Zdałyśmy?
Chyba tak. <laughs> Nie wiem. No to żegnamy się z wami. Mam nadzieję, że się podobało. To jest Dominika, podam jej Instagrama na dole. I yy, co jeszcze chciałam powiedzieć? Że aha, yy, mam nadzieję, że jeszcze kiedyś przyjdziesz i że coś jeszcze nagramy. Znaczy, że przyjdziesz, to, <laughs> to wiem.
Jak mnie zaprosisz. <laughs>
Ale czy coś nagramy?
Przed kamerę.
Na pewno coś nagramy, tylko musimy jeszcze popatrzeć na te tagi albo jakieś ciekawe filmiki. No, to do zobaczenia. Żegnamy się, pa!